No więc dobra, jedziemy z totalną nowością. Muszę wymyślić scenariusz, jak to wszystko powiem. To może zacznie się tak. Scena pierwsza. Wychodzę z mroku, w bluzie z kapturem i mówię: witajcie, padawani. Nie no, grubszym głosem, jak Lord Vader.
Witajcie, padawani.
Nie no, padawani, kurde. To mi tutaj nie pasuje. Co mają Gwiezdne Wojny do fajerwerków? To może powiem...
Witajcie, beta testerzy.
I co dalej? Nie no. Myślę, że najlepiej będzie najprościej. Od dawna myślałem, jak sprawdzić, czy produkty, które zlecamy na produkcji w Chinach, podobają się nie tylko nam, ale również naszym potencjalnym konsumentom. Dlatego dałem ogłoszenie na Instagramie, że poszukujemy osób do przetestowania naszych produktów. Zgłosiło się ponad 50 osób. Z tych 50 osób wybraliśmy 6 kandydatów, którzy zakwalifikowali się do pierwszej edycji beta testerów. Więc już dzisiaj będziecie mogli zobaczyć świeże reakcje na dwa artykuły, które im wysłaliśmy. Jest to wyrzutnia Low Price oraz nowe single shoty hookowe. Jest jeszcze jedna rzecz, której nie powiedzieliśmy naszym beta testerom aż do tego momentu. Jest możliwość nawiązania z nami stałej współpracy w zakresie testowania wyrobów pirotechnicznych. Chcemy wybrać najlepsze osoby, z którymi będziemy utrzymywać współpracę. Dlatego pod tym filmem znajdziecie link do głosowania. Zagłosujcie na beta testera, który według Was poradził sobie najlepiej z tym zadaniem. Trzech beta testerów, którzy dostaną największą ilość punktów, przechodzą do następnego etapu. Trzech, którzy dostaną najmniejszą ilość punktów, niestety odpadają już w tym odcinku. Liczymy na to, że nowa forma zabawy Wam się spodoba i nowe osoby, które chciałyby wskoczyć na miejsce trzech beta testerów, którzy odpadają z tego odcinka, chciałyby wziąć udział w tym projekcie, piszcie do mnie na Instagramie. Również link do mojego Instagrama podaję w opisie. A teraz zapraszam już do odcinka, gdzie konsumenci testują nasze wyroby pirotechniczne.
Cześć, witajcie, z tej strony Pyrokumple. Dzisiaj przeprowadzimy sobie test, bo jesteśmy beta testerami. Przeprowadzimy sobie test takiej kosteczki Low Price, 25 strzałów, może paść.
No, robi wrażenie.
Widzowie, naprawdę wyrzutnia robi wrażenie. Co powiesz?
Oczywiście dziękujemy za wysłanie tutaj prezentu, tak.
Cieszyliśmy się naprawdę z tego prezentu, że mogliśmy nagrać ten test. Wyrzutnia ile kosztowała? 69 zł?
69.
Low Price 25 strzałów. Dobra, oddalamy się. Zobaczymy za kosteczka. Ło, nisko strzela! Ma jebnięcie z rury. Finał. Ładna, ładna kostka i jebnięcie było. Nie pochylaj się nad wyrzutniami czasami. Już zalewa wodą. Zalewa. No powiem wam, nie wiem ile ona kosztuje, ale fajna kostka. Fajna. Fajna, Oliwia?
Tak, fajne, ładne kolorki.
No ładne. A ja jeszcze dziękuję Natalii ze SRPYRO, że mi przysłała na teściki. Pozdrawiam, cześć.
No, szata graficzna bardzo fajna. 25 mm. Efekty z tego, co patrzyłem na necie, to są podobne jak tutaj. I chyba co? Odpalamy.
Wow.
10 do 10 w tej cenie.
Finał jest mega.
I nisko strzela, przez co wydają się efekty większe. Jak dla mnie, nie no, 10 na 10, nie ma raczej co się kłócić. Jak będzie trzymało cenę, 7 dyszek, jeszcze na jakiejś promocji tam po 6, może taniej.
Tak.
Naprawdę spoko. SRPYRO się postarało w tym roku, więc ma duży plus u mnie przynajmniej, nie wiem jak u ciebie.
No to trzeba przyznać. Dziesiąteczka musi być.
Wyrzutnia SRPYRO Low Price 25 strzał 25 mm, 250 gram nek. Ło! Piękne! No to najpiękniejsze. 69 zł. Jeżeli traficie gdzieś z kodem, brać, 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 bo to zejdzie bardzo szybko. Przepiękna wyrzutnia, bardzo fajna. Ja na pewno sobie taką zakupię. Dziękuję SRPYRO za możliwość wzięcia udziału w teście.
Nowe single od SRPYRO. Nowość, jeszcze chyba nawet na rynku nie ma. Takie opakowanie 23 zł, jak dobrze pamiętam, prezes?
Tak, chyba 23.
No, trzy efekty, 30 mm. Gramatura gdzieś tu była. Partia 22, klasa F2, 43,7 grama na 3 sztuki. Czyli na sztukę wychodzi 11,5 grama. Jest zielony chyba, tak, zielony, niebieski i czerwony. Dobra, lecimy z odpalaniem. Lecimy z niebieskim.
Zajebisty huk. Czyli no ogólnie single super, za 23 zł. Jak ktoś lubi huk, naprawdę spoko, nie?
Bardzo, bardzo przyzwoite.
Problemy z odpaleniem. Single bardzo fajne, ostatni chyba najlepszy według mnie, nie wiem jak dla ciebie, prezes.
Najszerszy efekt na pewno.
Tak, i dodatkowy chyba efekt gwiazd, nie? Był.
Tak.
Dobra. No nie wiem, ocenka 9, 9 z plusem nawet.
Nawet 9 z plusem, no.
W tej cenie 23 zł za 3 sztuki.
Bardzo fajne.
Naprawdę spoko.
Siema, Benio. 21:41. Musimy odpalać, bo do 10, bo cisza. Mamy dzisiaj takie single shoty. Tu są dwa czerwone. Nie, tu jest niebieski i czerwony. I tu jest jeszcze jeden już zaaplikowany. Zobaczymy, co to są za single shoty. Czy warto, czy nie warto. Ceny nie znam jeszcze, bo to jest nowość, więc oceniamy. No dawaj, podwalaj. Pierwszy. Pisk. Poszedł. No.
O, niezły huk.
No. Zobaczymy. Teraz czerwonego jeszcze raz. Też pisk. Zaraz. Powiem wam, że ten nie wybuchł tak wysoko, nie poleciał.
No.
Tamten był mocniejszy pierwszy. No i niebieski. Niebieski ma podobnież więcej neku. Najwięcej z tych dwóch. Bodajże 17. Zobaczymy. No, lecimy. Też pisk. No, powiem wam, nie wiem, ile będą kosztowały. No mają jebnięcie. Nie mają aż takiego mocnego, ale mają. Nie są takie przeciętne, jakbym powiedział. Nie są złe. Nie są złe. Także nie wiem, ile kosztują, ale jakby tak ze 3 dychy kosztowały, to bym kupił.
Lecimy z pierwszym single shotem. O kurde. Co sądzicie o nim? Zarąbisty single shot, naprawdę. Więc lecimy z drugim. Lecimy z drugim single shotem.
Ale co tu się dzieje?
Naprawdę, naprawdę huk jest bardzo mocny. Jeszcze stoimy pod lasem i niesamowity efekt.
Dawajcie jeszcze jednego, odpalimy sobie szybko.
Odpalamy jeszcze jednego szybko, bo tu
Zanim nic nie jedzie, bo droga jest leśna, oczywiście, polna.
trzeci single shot.
Piękna flara, naprawdę przepiękny single shot. Co sądzicie o nim?
Super!
Super, naprawdę, naprawdę, no przekląłbym, ale nie chcę przeklinać.
Fajnie lecą do góry.
Naprawdę polecamy te single shoty.
Ja też jest.
<laughs>
Devils Shot CLE 5011A. Devils Shot CLE 5011B. Wow, ten był mocny. Devils Shot CLE 5011C. Wow! No powiem Wam, prawdziwe 30 mm. Warto 23 zł jak najbardziej dać. Jeżeli gdzieś traficie z jakąś promocją, kodem, nie wahać się, brać, póki ciepłe, świeże, póki są, bo jak na moje bardzo szybko znikną.
Będziemy teraz testować single shoty, Devil's Shoty ze SRPYRO. Cena 23 zł. Trzy fajne rakietopetardki. Gramy 43 gramy prochu. No i szkoda gadania, przechodzimy do działania. No i robi wrażenie. Wykorzystujemy Devil's Shoty. Mała dziurka, Devil's Shocik. No i zobaczymy, co się będzie działo.
Wyniki, którzy beta testerzy przechodzą do następnej edycji, pojawią się już 2 sierpnia na naszym kanale. Wtedy również zrobimy losowanie, którzy beta testerzy wskakują na miejsce tych, którzy odpadli. Także zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzali mojego Instagrama, pisali w wiadomościach prywatnych, kto jest chętny do wzięcia udziału w drugiej edycji. Pamiętajcie, że muszą być to osoby pełnoletnie i żeby odpalać fajerwerki zgodnie z zasadami bezpieczeństwa.